Halo, ha nie, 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 nie klikaj, nie, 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 nie dawaj, nie dawaj, bo odlecimy od razu, ja chcę zobaczyć coś.
Into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company.
Nie dałem.
Great, great asset to the company. Asset, great, great, great.
Witam w kolejnym odcinku z tej strony, może na dzisiaj gramy w Lethal Company, z kolejny odcinek, coś tam, bla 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 bla. Bardzo śmiesznie. O, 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 o. Ej, to tak na początek odcinka, Mikołaj.
I don't like this shit. Where the fuck are we?
Mikołaj, Mikołaj, opowiem ci bardzo śmieszny żart, dobra? Czemu asfalt nie ma pracy? Bo został wylany!
Ha, ha! Dobre, dobre. To tak mnie to cały czas zastanawiało.
Nie mam pojęcia. E. Halo? Nie mogę wejść. A. Ej, bo nie mogę wejść.
Ty jak nie możesz wejść?
No nie mogę wejść, nie mogę wyciągnąć od...
Wciś...
Ej, nie mogę... Zepsułem się.
A co, nie umiesz F cisnąć?
No, jak ciskam, to się znika mi ręka jakby, nie pokazuje, że wchodzę. I jak przytrzymuję alta, to nie mogę wziąć krótkofalówki, w ogóle ekwipunku nie mogę zrobić. O, a teraz tego...
Okej, to weź idź na...
Nie mogę tego wy wyrzucić. Idę na statek.
Dobra, idź się zabić.
I...
Idź na statek na
Idę się zabić. Idę się zabić. Idę się zabić. Idę się zabić. Zabiłem się. Umieram, idę. Co to było? Czy, czy, czy coś się śmiało? Słysz, słyszeliście? Ja słyszałem, jak coś się śmieje.
Dobra, jednak tam nie chcę zostać.
Co to? E... <laughs> No freaking... <laughs> O... No tobie co?
Ja tam nie chcę wchodzić.
You are just a pussy.
Masz? Czekaj, stój, wait, wait! Masz, masz, masz szpadel?
Mam koronę. Widzisz tą koronę?
Szpadel mi daj!
Nie mam szpadla! You pussy.
Ja.
Ja się boję kobiet.
Mówiłem?
<laughs> To jest ten mod, co zainstalowaliśmy przed chwilą w ogóle.
Naprawdę?
No.
Stary, ja ledwo idę z tymi dwoma szpadlami.
<coughs> No.
Jak mówiłem. Czego tam tak szukasz?
E, i, i, idziesz do Fire Exita?
No, jestem przy drabinie, tak.
To ja poczekam na ciebie. E, daj mi łopatę, zanim wejdziesz.
Naprawdę?
<laughs> No, wchodzimy.
Chodzimy. Chyba turret załatwił. Stary, ja ledwo idę z tymi dwoma szpadlami. Czekaj.
To pa, Mikołaj! Shit! Okej. O, świństwo. Mikołaj, żyjesz?
Słychasz mnie?
Słychać cię głośno i wyraźnie.
Jestem w backroomsach, tepnij mnie.
X D.
To jest cholernie ciemno. A ty jesteś na statku? Mówiłem.
O, właśnie idę na statek.
Co? No to mnie jednak tepnij, bo chyba stąd nie wyjdę.
Mikołaj! Miko!
Bitch!
Cicho! Odlatuj!
Czemu?
Psy tam były. Znalaz- zdobyłem tylko to. A to kosztuje całe siedemdziesiąt cztery. We are going to hell!
Jak mogę sobie...
Let's go! Czemu nie działa? Welcome to friend, to hell, my friend. Time to die.
No co to niby jest? Co to jest za mapa?
Titan.
No ty pederasto!
Gdzie ja jestem? Jestem pod wodą? Dobra, umarłem. Nawet nie wiem, co się dzieje.
No, to była nasza ulubiona mapa, tak by the way. Ta ze schodami.
Do Titan. Na Eclipsie. Dobra, jestem pełny, wracam. Mikołaj?
Jesteś?
No.
O kur...
A ja tu słyszę jakieś szumy, boję się podejść. Eee... Mikołaj? Mikołaj, gdzie jesteś? Halo? Mikołaj, odbiór. Pewnie na minie się wydupił. O, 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 o.
Alert. Closing the ship's shutters.
Ogólnie Mikołaj to w tamtą stronę.
Wiem. Pamiętam to mapę chyba.
Halo? Co to było? Mikołaj, jednak nie wiem, gdzie jest główne wejście, wlazłem do Fire Exita. I tu, no, takie B B B. E, nie wiem, co słyszę i nie wiem, czy mam się bać. E, pomocy? Jesteś na statku? Znalazłem główne wejście. Shit, umieram! Ale przeżyłem! O nie, czemu mnie widzisz?
A Mikołaj nie żyje. Czy ty się znowu wydupiłeś? Aha. Pewnie znowu na minie, bo człowiek... O Boże. No ale nic tu nie ma. To był bardzo dziwny dźwięk. Myślałem, że to w moim pokoju. Um, okej. <laughs> Okay. Nie no, fajnie jest, nie? Trzeba zostać optymistą. Znaczy być optymistycznym, tak się mówi? Chyba. Optymistyczne nastawienie trzeba mieć, właśnie, właśnie. Najnormalniejszy dzień w najnormalniejszej pracy, nie? W pracy. Ja już nie jestem optymistą, żegnam, idę do statku. Mikołaj, żyjesz?
Jestem w backroomsach, możesz mnie tepnąć.
Ale ty to masz pecha, człowieku. A, a jak się znalazłeś w backroomsach?
Błagam cię, tepnij mnie. Nie wiem, poszedłem na prawo, te, tepnij mnie, błagam cię, tepnij mnie.
Pewnie wszedłeś w minę. Ha, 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 ha.
Tepaj.
Nie wiem, czy to przeżyje gigant.
Maciek, Maciek, tepaj.
Sam się tepaj, gigant po mnie idzie.
Maciek, tepaj.
To mój koniec, Mikołaj. Już się więcej nie zobaczymy. Chociaż może jednak uciekam. Fire exit! Fire exit!
Żadne chyba to wiesz.
Fire exit!
Maciek, tepaj.
Wy mi możecie do statku wrócić, prawda?
Tepaj mnie.
Dobra, umieram, Mikołaj, to mój koniec. Gigant mnie dogania.
Albo może jednak przeżyję. Umrę, bo przeżyłem. Nie, przeżyję, bo uma... bo... Nie, um umarłem, bo przeżyłem. Albo umrę, bo przeżyję?
Gówno mnie to, tepnij mnie!
A może przeżyję, bo umarłem. Może umarłem, bo przeżyłem. Nie wiem.
Bitch! Buźka dla ciebie, normalnie stary Jezus.
Mikołaj, Mikołaj, twoja ulubiona mapa!
No. A kupiłeś mi żarty?
Nie.
Seweryn! Halo!
Co się drzesz?
No, chodź, cofnij się na ten most. Pójdź w dół. Pomóż, ratuj.
Masz klucz.
Ja tu leżę. No i po cholerę mnie ten klucz. Nie. Tak? Tak, mnie stąd chcę wyjść.
Co mówisz?
Chcę wyjść.
Chyba...
Stąd chcę...
Chyba cię zagłusza jakiś pisk. Ale nie jestem pewien, co to. sześćdziesiąt sześć... czterdzieści pięć, sto dwadzieścia osiem. What the... Odsuń się! No you dumb bitch! Mama, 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 mama. Mikołaj, jak tam w tamtym dole? Fajnie się bawisz?
Seweryn?
Mikołaj!
No tepnij mnie!
Fajnie się w tym dole siedzi?
Czego?
Ej, a powiedzieć ci żart?
I've never been outside before.
Ja też. Mówię mi, żebym...
Come with me. I'm scared.
No zgadłeś mi no.
No, też się boję.
I've never been outside before.
Zapal!
Mikołaj?
No tepniesz mnie?
Mikołaj. Ile? Daj mi to!
Statek, teleport.
To chyba mój koniec, Mikołaj. To chyba mój koniec. Mam takiego przyjaciela żółtego. A on mi mówi, żebym się dobrze trzymał. Żebyśmy poszli na dwór.
Tepniesz mnie czy nie?
Pójdę, pójdę z tobą. Mówi, mówi, żebym z nim poszedł. Pójdę z nim. On mówi, żebym na coś stanął. Gdzie jest? <laughs> Boże, czy ja stąd wyjdę kiedyś? Już nic nie rozumiem. Moje uszy nie uszują. Oj, poszłem w oblicze śmierci. Dosłownie. To mój koniec. Żegnam wszystkich, kochałem was. Kochałem was. Może jednak nie. Nie! Nie! O. O, umarłem!
Alert. Closing the ship's shutters.
Cześć.
Powiedz mi, czemu ty mnie nie przeteleportowałeś?
Co?
Czemu ty mnie nie teleportowałeś?
A jak miałem się przeteleportować telepatycznie?
No nie wiem, e, widziałeś mnie, jak byłem na dole, to od razu bym poszedł do statku chyba, nie?
No bo poszedłem do statku i wiesz co się stało? Nie poszedłem do statku, byłem w backroomsach.
Alert.
Boże.
Opening the ship's shutters.
Weź się w ogóle kochaj.
Kubo?
Okej, pa! To koniec! Wow, wow, wow. Mm. Ufam ci. Zaufam ci. No to, żebym zaufał. Czemu to tyle kosztuje? A to złota lampa.
To jest statek.
Światła, czy mi się wydaje?
Biegnij! Biegnij, jeszcze, jeśli ci życie miłe! Umieram! Weź moje rzeczy! Odleć, odleć, odleć! O, ty żyjesz! O, o, o.
Ja myślałem, że...
This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then. Boże, ja tam do niego nie idę, nie? Nie chcę słyszeć tych piosenek. Alo, grzyby. Wow, jak daleko poszedłem. Co to są za dźwięki?
Hey, I'm Chicken Chicken. Wanna go outside and hang out?
Mikołaj! To mój koniec! Dajcie mi umrzeć tu w spokoju.
Fajaj się.
Co to jest? O? O? Co?
Dobra.
Co to jest? Emergency. O, tu jest. Mikołaj, to mój koniec. Nie wiem, gdzie jest wyjście.
Fucking tak.
Możesz mnie tepnie jak najszybciej. Coś tu chodzi. Ogólnie... Idź stąd, kobieto! Coś tu biegnie. Przyszło. Mikołaj. To koniec. To mój koniec, Mikołaj. The fuck is happening? Co to jest? Czemu to tak szybko biega?
Ale cisza. Mikołaj? Mikołaj? Tepnij.
Gdzie jesteśmy? Czy to jest No nie wiem, e, widziałeś mnie jak byłem na dole, to bym poszedł do statku chyba, nie?
Mikołaj? Jesteś? Ach, ta schizofrenia. Zapomniałem, że nie mogę się że nie mogę przestać. To koniec.
Ty, czy ty naprawdę nie zauważyłeś, że było autopilot odlatuje za godzinę?
Ja nie wiem, ja, ja nie ogarniam tych powiadomień. Jeszcze jakieś alert water mi przyszło.
Alert.
O!
Closing the ship's
O, więc to było to.
No właśnie, chciałem powiedzieć, więc to było o pogodzie.
No.
Dobra, dawaj na jeszcze jedną wyprawę lecimy. Chodź.
Ale czekaj, bo musimy trzymać profit.
Wow, czemu ty mnie bijesz? Sewery, przestań.
Musimy profit trzymać, nie! No i czemu lecisz?
Przestań, nie mam życia.
Czemu dalej żyjesz? Czemu lecisz? Miałem cię sprzedać. No, żegnam, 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 żegnam.
Słuchaj,